Chuj w ten numer. Ważne jest to, że Zielone 4, nie? Kogo kurwa obchodzi ten numer? Zielone cztery, mordeczko. Czyli. Czyli co? Czyli kurwa ultra zajebista rzecz. Ult -ult ultra zajebisty banger tak zwany. Mordunio. Dobra, Zielone 4, widzowie. Doczekaliśmy się. Doczekaliśmy się kolejnej kontynuacji tego tak zwanego bengera. Nie mogę się kurwa doczekać. Eee, naprawdę, nie? Naprawdę. Zobaczmy to. Jak się nazywa coś, co jest kurwa nie trylogią, tylko czworologią? <laughs> Jak się nazywa to? Kładfobia? Czworologia? Tetralogia? Naprawdę? Jebane gówno się nazywa? Aha. Saga? Saga zielone. Ja pierdolę. Saga zielone, nie? Crazy. Zielone saga. Eukaliptus, dobra, zamki pizdę. Słuchajcie. No co się od, kurwa mi ustawia. Czemu mi się ustawia jakieś kurwa gówno jebane. Czekaj, muszę coś sprawdzić. No jest git Nie wiem. Dobra, nieważne Dobra, nieważne. Słuchajcie yy... Palion siedzi w Lamborghini Ja pierdolę jaki fit, nie? Zazdro Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, żeby półtony mi... Chcę w garażu tyle koni, ile Xio zwalił je Taki powinien być wers, kurwa. Żeby był na bieżąco i w ogóle hitowo, jak z kurwy, syn, nie? Punchline'y. Mocne. Ci, co nie byli na początku, ich nie, nie piszą, kurwa. Ja w gararżu tak No, no do... kurwa, ty jesteś genialny, serio? Wiem, wiem. On to nie dla mnie. On czekaj, on. Czekaj, co? Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, je. Jea, yeah, żeby... yeah, jakbym miał rodeo, jea. Yeah. Putony mi ważył, brelok z kluczekami dem. Z kluczekami dem. Jea yeah, i dem. Szacunek, to i tak lepiej kurwa niż Michael Eatony. Zajebiste rymy Jea yeah, z dem zrymowana, to lepiej niż Michael e Szacunek. Tyle koni, jakbym miał rodzaje. Żeby półtony mi ważył, brelok z kluczykami, dam. Ja wyścig to nie dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je. Sam zdobyłem je? Ej, dobra, kurwa, chyba stary palion chyba wchodzi na level, kurwa Majka Litony, nie? Ja miałem się, się, on je zje. Ja pierdolę, ale to zje, nie? Yeah, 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 dam. Jakbym miał rodę, żeby półtony mi ważył brelok z kluczykami, damn okay. Wysik to nie dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze Oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je Yeah, o, ja pierdolę Pytasz o bilet, widziałem DM Pięć koła ludzi przez godzinę śpiewa zielone, zielone <grym> No kurwa, myślałem, że jakoś sfiniszuję to, a nie w taki sposób Śpiewa zielone, zielone Damn Led widziałem DM Idź koła ludzi, przez godzinę śpiewa zielone. Zielone, wychodzę tyłem. ją gdzie idziesz? Wracam za chwilę. Jedyna na spokojnie spełniać nowy sen? Big, big, nie designera mam palią style. Lick, click, czuję słońce, no to leci szyberdach. Yeah. Dla was jestem niewygodny. Byłem, jestem, będę, nowy przeżyć, nadal głodny. Znowu robię show, daj mi przejście. Cały czas on to, mam co zechcę. Palion młody ghost. Jeszcze więcej i nie powiem, stop. Bye bye. Ej, ej, szczerze powiedziawszy, nie? Myślicie, że palią serio myśli na przykład, że go branża nienawidzi i w ogóle chcą się go pozbyć i on jest mega niewygodny dla branży? Ja pierdolę, crazy. Pierdolony tupak, nie? Świeci cały czas i nie moni, okej okay. Zaraz mi za skórę mam go dość Ja też, stary, nie Raperzy w kuluarach normalnie mówią tak Kurwa, ten palion, nie Coś musimy zrobić, żeby go zniszczyć Żeby przestał nam kraść Po prostu rynek, nie Kurwa, ten pierdolony Trendsetter z Lamborghini, nie Już my w on, stary Musimy coś przekminić, stary, żeby się go pozbyć ja tak, wychodzę na festiwal i mówię tak Te jebane parówczaki, te paliony i tak dalej, nie? Kurwa, myślą, że co? Że mogą se kurwa robić? Nie! O, zakaz dźwięk jest, dźwięk kurwa, jest zakaz! M maluch A on nie podjebał przypadkiem bitu od Don Tolivera Nie wiem Nocą piłty bieg Świeci cały czas zielone Nie dogonią mnie On za banem Pan za banem, ale jadę dalej, kurwa, Paliona zbanowali z branży muzycznej, nie? Chłopnie nie może... Ja, pierdolę, współczuję mu, stary, wiem, co czujesz, wariacie. ci cały czas zielone, nie dogonią mnie, pan za banem, ale jadę dalej, sto zielone ci za bramę, inni mani moni nocą pięty bieg, świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie, pan za banem, ale cztery, A, no tak, zbanowali go na Wojanowicach, zapomniałem, kurwa. Lepa mój styl świeży i riz słychać jak zielony Mój styl świeży i riz on powiedział czy ja się przesłyszałem kurwa? ci zabramę, mój styl świeży i riz słychać jak zielony Mój styl świeży i riz? Nie, żartujesz, nie, nie nawiną tego nie czy nie? ci mój styl świeży i riz, słychać jak zielony A nie ma napisów zrobionych. Mój styl świeży, Iris. Mój styl świeży, Iris. Ja wierdułem, nie, ale żeś kurwa, gjata zapodał wariacie. Mój styl świeży, Iris. Słychać jak zielone. Znowu boli. Znowu boli, dokładnie tak. Wyszło jak nic. Kochanie, palią dropną no. Kochanie, palią dropną no, nie robisz nic. Pakuj walizę. Tekstowo.pl. Poczekaj na Nie, czekaj. Mój styl świeży i o! o kurwa Jak zielone, znowu boli Koń flip wyszło jak nic Emerald w Rambo, idę na szczyt yeah. Wybuduję willę o jednej zapomni Znasz mnie. Będzie grane to dla całej Polski yeah. A zielone to się nigdy już nie skończy To dla fanów OG, znowu robię szok To dla fanów OG To dla fanów OG A zielone to się nigdy już nie skończy znacznie. Of Znowu robię show Daj mi przejście Cały czas on top Mam co zechce Palion młody go, Jeszcze więcej i Nie powiem stop Obok baby nie martw się Inni money, money wrzucam nocą piąty bieg Świeci cały czas zielony, nie dogonią mnie Pan za panem ja jadę dalej To zielone cztery Wjeżdża ci zabramę bramę To zielone cztery że ci zabramę 4. Ja pierdolę o Mariz, nie? że ci zabramę Daj mi cały czas to top Mam co zechce, marion młody got Jeszcze więcej nie powiem stop Zbud baby, nie martw się o co Minimali oni wrzucam nocą pięty bieg Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie Mam za To a ja Sto zielone cztery że ci zabramę bramę Sto zielone cztery Wiesz, To zielone cztery. Wiesz, że ci za Humankind Big Dog, spalion wabi. <laughs> <laughs> to żyć teraz do jewo mocno. Aż se muszę kurwa zrobić tak zwany edit. <laughs>